Cześć moi kochani. E, strasznie się stresuję, bo właśnie jestem w drodze do studia Dzień Dobry T V N. Jestem przekonana, że znowu nagadam tam mega głupot albo coś innego, nie wiem. Znaczy no opowiadam, to jest pewne. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie odbije się to zbyt szerokim echem. No. <laughs> Do zobaczenia na miejscu. No zobaczymy, komu dzisiaj będzie wesoło, jak ja wrócę do chałupy.
Mnie tam na, na szczęście przy tym
Ale poza tym stara, ty weź pod uwagę, że chłop to chłop, a jeszcze to co...
to dziecko cię nie pozna.
A dziecko to jeszcze małe Miki. Jak jutro rano przeczytam na pudelku, co napisali, że mam pawią, nie, pa, dupę pawiana na twarzy.
Trochę tak jest, no ale...
<laughs> Dopiero się za... No trochę ja się
O Jezu, nie mogę przez was.
skłaniam się ku tej opinii, ale wiesz, to wyobraź sobie, jak ja będę miała weekend.
Cicho, ale można zawsze troszkę narzucić włosów na twarz.
Ale to wąsy będą, a wydepilowałam sobie. Nie stara mnie to czeka gilotyna w ten weekend.
Nie mogę z tobą.
Ale zobaczysz. Właśnie o to powiem, że dieta mi zmieniła rysy twarzy, jak Mai Sobleskiej.
Powiedz, że to ciąża.
Która ciąża? Ja w żadnej chwilowo ciąży nie jestem.
Chwilowo.
No dobra, ale wiesz, no cały czas zostałeś tak do ciąży, no.
Trzy lata!
Chwilowo.
Do niedawna było tak, że kobiety w ciąży tyły. Jedne mniej, drugie więcej. Często też słyszały hasło jedz w tym czasie za dwoje, bo sobie teraz możesz pozwolić. W dobie, kiedy wszyscy muszą być fit i od razu po ciąży wracać do pięknej sylwetki, porozmawiamy o kilogramach w ciąży, które się pojawiają. I dlaczego u niektórych właśnie jest więcej, a u innych jakoś niesprawiedliwie dużo mniej.
Ja Państwu to wyjaśnię. Winne są filtry na Instagramie, które wyszczuplają i potem te biedne dziewczyny wierzą, że życie tak naprawdę wygląda, ale to tylko część prawdy. O pozostałej części porozmawiamy z Justyną Kozłowską, z Dominiką Zasiewską i z Patrycją Szachtą. Justyna to mama dwójki dzieci, trzecie w drodze.
To ja.
Tak. Dominika na razie Gustaw jedynie, ale to nie koniec.
Tak. No nie, no gdzie? <laughs> Jeszcze mam czas.
Dobrze, ustaliliśmy to. I Patrycja, doktor nauk biologii medycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dominiko, dużo przytyłaś w ciąży?
trzydzieści siedem.
To chyba dużo, nie wiem, ja się nie znam.
Ale ja jestem kompletnym zaprzeczeniem wszystkiego, co tu usłyszałam, bo ja nie przypominam sobie, żebym w ciąży spożywała jakieś nadmierne ilości czegokolwiek. W ogóle nie cierpię słodyczy, więc nie jadłam żadnych słodyczy. Jadłam głównie surowe warzywa, rybę i mięso, a przytyłam strasznie dużo i mam wrażenie, że to raczej nie, nie wiąże się z zarzuceniem aktywności fizycznej, chociaż moja ciąża była zagrożona, ja nie mogłam ćwiczyć, ale wiąże się głównie z tym, że po prostu przestałam żyć niezdrowo, no i siłą rzeczy musiałam zacząć zdrowo żyć i na maksa zaczęła mi się gromadzić woda.
Czyli zdrowe żywienie ci, zdrowe styl życia ci zaszkodziły.
Mogłam sobie zrobić taki okres buforowy <laughs> między tą ciążą a zarzuceniem stylu życia i zarzuceniem e, głównie e, takich środków na odwodnienie. I potem po prostu jak mi się zaczęła gromadzić woda, to naprawdę no to w takim tempie, że nie mogłam nawet klapeczków założyć.
Złoży, zrzuciłaś większość tych trzy kilogramów, została jeszcze...
E, dzisiaj zrzuciłam dwadzieścia siedem, no prawie dwadzieścia osiem, ale ciągle ta dycha <laughs> jeszcze, wiesz, jeszcze mam.
Jeszcze dycha. Ta dycha jeszcze dycha.
Ale ja się już do niej przyzwyczaiłam, zresztą słyszałam o tym, czytałam na jakichś forach internetowych, że dziewczyny mówią często właśnie, że jak tak dużo tyją, że te pierwsze kilogramy gdzieś tam w miarę schodzą, ale ta dycha jak zostanie, to już z tobą na ever forever, już się nie wykaraskasz.
To zapy- zapy-
Są kobiety, które się zaczynają w ciąży odchudzać.
Ale ja
To jest
Nie, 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 no
tak
dopiero
to nie, to jest...
zrobiłam. Jak przytyłam pierwsze dziesięć kilo, to zamówiłam sobie na miesiąc catering e, tysiąc kalorii i przytyłam na nim siedem i pół kilo.
No bo widzisz.
Nie, no ale to jest ważne, jak ja na przykład, nie wiem, pracowałam kiedyś, chciałam, byłam zawsze szczupła i chodziłam ulicą, się wszyscy oglądali, ja szczęśliwa. No to nagle jak przybierzesz trzydzieści siedem kilo, to to jest praktycznie, wiesz, no nie wiem, osiemdziesiąt procent masy twojego ciała, siedemdziesiąt procent.
mm. Nie poznajesz się po prostu.
No ale trudno jest się tak zaakceptować. Ja tam potem wpadłam w jakieś nawet histerię, ale dzisiaj już mi przeszło. Się uspokoiłam, zaakceptowałam, mówię, trudno, trzeba po prostu wymienić garderobę, coś sprzedać, coś kupić i, i jakoś do przodu. Widać, widać.
A propos tych e, transakcji, to o co chodzi z tymi pudełkami? Bo...
<laughs> To Filipowi opowiem. Mam jedno ze sobą, chcesz kupić?
Nie, ale czekaj, to jest to pudełko po tej diecie, co ty dostałaś, czy...
Ostatnie. Nie, nie, to jest inna historia, słuchaj, to jest...
firmowe pudełko sprzedajesz.
Tak.
Ale to jest opowieść na zupełnie inną.
Zostało mi jedno ostatnie i właśnie dzisiaj przekażę, zorganizuję taką aukcję, już mam nawet dziecko, któremu przekażę dochód i mam nadzieję, że osiągnę jakąś zawrotną kwotę.
Super. Bo w środku jest dewizowe powietrze z zachodu, tak?
E, no wiadomo, wiadomo, jest powiew, wiesz.
W którym się można sztachnąć.
Powiew luksusu.
<laughs> Powiew, powiew luksusu jest.
Dzięki za wizytę.
Bardzo paniom dziękujemy za wizytę.
Na czym robisz biznes? Za ile możesz sprzedać? Masz takie pudełko w ogóle?
Mam, mam, ale to jest ostatnie pudełko, jakie mi zostało.
Spoko.
E, to jest pudełko, zdaje się, od e, takiej torebki. Chociaż nie jestem pewna, bo nie, nie e, no wiadomo, że oryginalne jest sprzedaje w podróż, to też wiadomo, że oryginalne.
Ale to jest oryginalne. Chociaż napisane Peking Made in China.
Ale to już nie moja wina, to jest absolutnie oryginalne pudełko, zresztą e, ja myślę, że to bardzo łatwo rozpoznać. I mm, to pudełko, to jest jedyne, jakie mi się zostało, to pudełko e, w najbliższych dniach wystawię na licytację. Jak już się zrobiła taka wielka afera, to e, postanowiłam, że wystawię po prostu na licytację i wszystkie mm, pieniążki, cały dochód przeznaczę takiemu Mateuszkowi, który ma guza mózgu. Akurat tak się złożyło, że ktoś mi właśnie z tej rodziny poprosił o pomoc, więc myślę, że to jest doskonale. O, jest paragon!
Pierdoły w środku.
Czekaj, jest paragon, zobaczymy, od czego to jest. Weź podtrzymaj mi pudełko.
Trzymam, trzymam. Proszę.
Już widzisz, że nie jest to ściema.
A?
Ewa, tak, no, doskonale, no.
I ta torebka kosztowała
A nie mów ile. No i dzięki temu, że jest handluję.
dwa i pół tysiąca złotych za torebkę!
Ale to jest akurat taka minimalna torebka, ale wiesz co, dzięki temu, że sobie na przykład sprzedam pudełko, osobną torebkę, osobną tą torbę papierową w ogóle, no to już wtedy taka torebka kosztuje półtora tysiąca, a potem jak będę sprzedawała używaną torebkę, to sprzedam ją za czterysta.